Dzień dobry, witamy z podwórka. <laughs> Jaką ja mam fryzurę, ale to się wytnie. Wzięłyśmy się za grabienie znowuż, bo to na bieżąco najlepiej grabić, a najlepsze było, bo wyszłyśmy z psem. To pies sobie wrócił do domu, <laughs> a my zostałyśmy na tym dworze. Ale fajnie słoneczko świeci, pranie sobie też rozwiesiłam. Kolejne sobie nastawię, sobie wypiorę, ale niebo jest takie ładne. Co chcesz? Nie, ja już nie mam więcej. I bierzemy się dalej do roboty. Tak, tu już mamy znowuż pograbione. Śmietnik już jest trochę zapełniony do połowy. Jeszcze mi zostało tylko tutaj kawałek tam do zrobienia, przemyć ten stół, tylko sobie tutaj ptaszki jedzą, więc ja im nie będę tego sprzątała, chociaż tą połówkę, o, tutaj jeszcze mamy też liście, skąd te liście się tutaj wzięły? Nie wiem, czy te kwiatki się chowa na zimę, czy jak, ale tutaj też liści napadało do tych kwiatuszków. O, ojoj, trzeba to pozbierać. Tak, tutaj też coś jeszcze jest. I tak, tam porobione, tu porobione, pranie mi tutaj schnie, a czy tam też na płocie jeszcze, bo tu musiałam sobie na sznurze miejsce zostawić. Ptaszki przyleciały na śniadanko, ale no wystraszyłam je grabiami. Ale niebo jest takie ładne. Trrrt. Fajne. <laughs> To auto też czyste. Wszystko do mycia. Wszystko. Jesteśmy w aucie, tym razem biorę na przejażdżkę Likę. Jedziemy z Liją. Uuu! Co? Jak pit? A ty pić chcesz? To co ty chcesz? Co? Długopis. Ale twoja mama to ma za krótkie łapki. Oj, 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 oj. Troszeczkę my tutaj musimy teraz poczekać, się poprzesuwać do tyłu, bo mama tak inaczej nie umie. I ja ci proponuję, nie zrzucaj tego długopisa, bo w trakcie jazdy ja się nie zatrzymam na środku ulicy i ja ci nie będę lijeczko podawała. Ale ty dzisiaj jesteś marudna. Oj, ty dzisiaj dajesz wycisk. Bardzo duży wycisk dajesz, wiesz o tym, ale my mamy bardzo uświnione szyby. I tylnie, i przednie. Dobra. Sobie je wytrzemy, bo wyglądają strasznie. Tutaj sobie też puścimy. No co nam tak nabrudziło?
Mama, mama, pato.
Co? Aha, twoje oczy? Ładne masz oczy. <laughs> Takie ładne masz jak mamusia, bo ty masz mamusi oczy. Tak. Ja nie mogę tak robić, <laughs> ja mam robić tak. <laughs> Nie mogę tak robić, Lijeczko, jak ja jadę, wiesz? Jedziemy po Nadię.
Mama, ja idę tak.
Tak?
Bo ja tak.
Okej. A bo ty tak umiesz, no, bo ty jesteś taka spryciula, prawda? No.
Puch, puch. Puh, jak ten płyn do... Ble, się śmierdzi. Jest taki niefajny, prawda, Lia? A ja sobie dzisiaj wstałam, o kurde, 3:43, to jest po prostu szczyt. Ale ja mówię, Basieńka, ty się jeszcze kładź spać. No i obudził mnie mąż. Wyrwał mnie ze snu. No i tak, takie spanie było. O, mnie lewa dziurka swędzi. To je na miłość. <laughs> Będziemy się kochać dzisiaj z kimś. <laughs> O, z wszystkimi. Nie, Licia? Och. I tak, fajnie, fajnie się nam stąd wyjechało, bo jedna i druga strona były jakie bardzo wolne, bo wolne, puste, bo... I tak idziemy sobie, później musimy jechać jeszcze do Aldi, bo dzisiaj nie byłam. Muszę sobie kupić ten biały ser i zrobić sobie znowuż tą moją sałatkę serową. O, jakie to było dobre. Lia, fu, Lia! <laughs> Czekamy na Nadię.
No.
A co ty tam masz? Pokaż, jak się popisałaś. No będzie, nie? Ojeju, a powiedz dzień dobry.
Nie chcę.
Nie chcesz dzień dobry?
Tu pytać, tu Anna.
Aha. Ja bo sobie czekamy pod szkołą.
Mama tak, tu tam ma.
Byłyśmy na dworze, ale tam wieje, zimno jest.
Ma ten.
Dajesz mi, a my już mamy w aucie <laughs> święta.
Ten mam. Pete.
Tak?
Daj, mama.
Proszę. Mhm.
Ma.
Tego mi, znowuż mi oddajesz. Pokażemy Mikołaja, tak? A jak robi Mikołaj?
Uho.
A powiedz mi, co ci Mikołaj przyniesie?
Daj. Będzie.
Prezent? A co ty?
Będzie Mikołaj.
Będzie Mikołaj?
Będzie.
A będzie elf?
Tak.
Tak, a co ci przyniosą?
Będzie.
Prezent, ale jaki? Co chcesz?
Gumy.
I co jeszcze?
Gumy.
Nie,
Te.
Lego.
Lego.
Lego chciałaś, tak? Powiedziałaś do Mikołaja: Mikołaju, ja chcę Lego. Chociaż w TK Maxie to ten Mikołaj to jak zobaczył twoją listę życzeń, <laughs> to stwierdził, <laughs> będziemy sprawdzać grzeczność.
Mamo, Mikołaj.
A miało się bez tego obyć.
No.
No tak. Dobra, my teraz wyłączymy trochę te auto, bo buch. Zimno było, musieliśmy się trochę nagrzać.
Nana będzie.
Nadia będzie czy...
Duda.
Drugie auto jechało, takie duże.
Tam mamo dubi.
Mm. I tak my czekamy na Nadię, ja w domu sobie poogarniałam. Jeszcze w ogóle chciałam sobie u siebie w szafie posprzątać, ale...
Mama tu nie. To lata
Ale kto ma urodziny?
Mama ma.
A kto teraz będzie mieć urodziny?
Nie ma.
A co? Ja tutaj mam. A nie, kto będzie miał teraz urodziny, Lia?
Ma.
Wika?
No tam.
Tam mam dać na to z powrotem. Jeju.
Nie tam daj.
No dobra, dam tam. <laughs> Muszę na razie się zatrzymać.
Mama, daj tam. Mamo, ja daj tam.
Dobrze, dam tam. Jest Mikołaj, ale jeszcze mamy takiego elfa, jeszcze elfa przywiesimy, co? A będziemy ozdabiać auto w tym roku?
Tak.
Będzie nasz pojazd reniferem, prawda?
Tak. Tu, bo ja obok.
Tak, będziemy razem robić.
Nie.
Nie?
Bo ja nie obok.
Okej. Ja jeszcze tam z tyłu rządź. I chciałam, wracając do tego sprzątania w szafie mojej, te w końcu letnie rzeczy pochować.
Mama, banan.
Ja nie chcę, ja chcę, żeby było cały czas 40 na plusie. O Jezus, ja się czułam wtedy jak ryba w wodzie. Ja wiem, że nie jedni tego nie lubią, ale ja to lubię, wybaczcie. Oj, ładne niebo jest, ale zimno, zimno. A ta w ogóle mi jakiś katar dostała lejący się. I coś mi zaczyna kaszleć, ale pojedziemy do Aldi i kupimy tam cukiereczki eukaliptusowe, tak?
No.
Mhm, ty je lubisz.
Mama, nany.
Co?
Nana będzie.
Nadia, tak?
Mama, ja idę nana tam.
Gdzie Nadia usiądzie?
Tam.
No tutaj z przodu, tak?
Bo ja idę tam.
O, patrz, jak się popisałaś, zobacz.
Tak.
<laughs> Po coś brała ten długopis do auta?
Tak, tu, tak, nie.
Nie? A gdzie jest długopis? Pokaż. Gdzie go dałaś? Żeby ona mi tam akurat nie wpadła na pomysł głupkowaty, żeby ona mi tam popisała, bo przecież mąż mnie zje.
Mama, gdzie
A ja z tym długopisem to...
ten?
Taki masz długopis.
Tam maluję kakę.
Nie, nie, nie maluj się. Mhm.
Tam maluję.
Nie, bo ja wiedziałam. Nie, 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 nie.
Daj.
Nie wolno pisać po aucie.
Tu u
Bo nie przyjdzie Mikołaj.
kakę.
Ja nie mam teraz kartki. Skąd ja ci mam kartkę wziąć?
W domu mam kakę.
Kartkę masz w domu?
Tak.
Aha, super. W domu jest wszystko, nie?
Mama, dużo jedzie.
Mhm.
Mama,
Powiem wam, że najgorsze jest to, że ja praktycznie dzisiaj w ogóle materiału nie mam i co? Będzie vlog z auta? <laughs> Ja tak nie lubię, naprawdę nie mam dzisiaj pomysłu. Nawet mi się nie chciało odpalać tego telefonu, bo już jak się wzięłam za robotę, to się wzięłam za robotę i w ogóle Lika mi cały czas chodzi na kibelek, robi dwójeczkę, ale ona zaraz płacze, że ją boli pupa. Ja nie wiem. Zatwardzenia nie ma. I znowuż mnie to stresuje.
lewo, prawo, lewo, prawo.
No ale teraz jest okej. Ale ja zauważyłam, że jak ona siedzi na nocniku, ona bierze i książeczki, i bierze sobie telefon, ogląda sobie szorciki, jakieś dzieci bajeczki, to ona na tym telefonie siedzi, siedzi i później mi się wydaje, że ona ciśnie i stąd to. Nie wiem, ręce mi normalnie opadają. No, ja dzisiaj miała basen, była sobie na basenie. Ciekawa jestem, jak tam dzisiaj jej poszło. Chyba dobrze, ale ona coś opiera się od tego basenu, nie wiem. Już zbliża się basen, to cały czas coś wymyśla. No chyba ten taki wiek taki wymyślany.
I co na obiad jeszcze nie wiem, pojedziemy do Aldi i sobie coś tam wymyślimy.
Mama, tamte.
Ale popatrz, jak ty się kręcisz po tym aucie.
Mama,
Ty tutaj mi robisz demolkę. Nie, tam mi nie grzeb. Ja mam tam kable. Nie, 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 zostaw, zostaw. Młoda damo, no.
to tu ten jest.
A Lia, Lia, a powiedz mi, co ty kupisz w Aldi?
Bangamody.
Co?
Gabondy.
Kabanosy?
Tak.
Kabony, o nieźle. Dzisiaj na obiad wlatuje wrap. Ale jaja były, bo ja najpierw zamiast kupić spody do wrapa, to kupiliśmy spody, uwaga, do pizzy. I zaraz je zawinę na patelnię i później smacznego.
Rumunia!
Teraz je smażymy. No już będzie prawie gotowy. Nie pamiętam kolejności, czyj był czyj.
Maczuga. Mój był tu, był Briana, to był Lia, to jest twój.
A to jest mój, bo ja mam napchane warzywami, a wy macie to po prostu mięso i co? Brian, ty pomidorki, a Brian to ma ser.
Pomidorki!
Tak pilnował tej torby, tak pilnował tej torby. Myślał, że ktoś idzie do drzwi. Zaplątał się. I ma teraz bagaż. No i coś Louis kurwa wywijał. Co? <laughs> Wygodnie ci z tym?